Witam wszystkich bardzo serdecznie na warsztatach plastycznych. Na dzisiejszych zajęciach będziemy przygotowywać laurki dla mamy. Do przygotowania takich laurek potrzebujemy przygotowaną kartkę składamy na pół i odmierzamy trzy, trzy długości. Na początku osiem centymetrów, a następnie od ośmiu dziewięć i dwa. Następnie od ośmiu tutaj odmierzamy sobie sześć centymetrów. Następnie od ośmiu odmierzamy sobie sześć centymetrów, a u dołu tutaj, gdzie mieliśmy dwa centymetry, również dwa centymetry. I następnie tutaj robimy pod skosem do dziewięciu centymetrów. Jak już mamy tutaj przygotowane, bierzemy nożyczki i wycinamy przy dwóch i tu, gdzie mieliśmy sześć centymetrów, a następnie składamy. Czyli najpierw w jedną stronę, następnie w drugą. Teraz otwieramy i wypychamy nasz trójkąt do wierzchu. Musimy go tak wypchnąć, że jak będziemy składać kartkę, żebyśmy mieli tutaj lukę. Następnie bierzemy drugą karteczkę A cztery i również składamy ją na pół, po czym przyklejamy nasz środek.
Po sklejeniu naszej karteczki odkładamy ją i przystępujemy do wycinania kwiatków. Ja mam tutaj przygotowany kwadracik trzy i pół na trzy i pół. Możecie mieć różnej wielkości tutaj kwadrat. I żeby zrobić kwiatuszka, należy nasz kwadracik złożyć w trójkąt. Później jeszcze raz. I jeszcze raz. I jak mamy już taki mały trójkącik, bierzemy nożyczki i wycinamy takie półkole. Teraz jak rozłożymy, wychodzi nam kwiatuszek. Do naszej kartki potrzebujemy troszkę więcej kwiatuszków. Możecie według uznania dać sobie dziesięć, dwanaście, ile będziecie uważać. Teraz zrobimy sobie łodygi do naszych kwiatuszków. W tym celu potrzebujemy zielony papier i wycinamy małe paseczki. Teraz bierzemy sobie nasze gotowe kwiatuszki i łodygi i sklejamy je razem. Do przygotowanej naszej karteczki wklejamy teraz kwiatuszki. Czyli smarujemy sobie łodygę i wklejamy do środka. Możemy robić różnej wysokości. Jedne krótsze, drugie dłuższe. To już według naszego uznania. Po wklejeniu naszych kwiatuszków możemy w środku napisać na przykład kocham Cię mamo.
Teraz przechodzimy do przodu naszej kartki. W tym celu potrzebujemy małej karteczki kolorowej, którą nakleimy sobie tu na przodzie naszej kartki. I możemy tu również napisać kochanej mamie. Jeśli zostały Wam na przykład kwiatuszki, możecie sobie tutaj przykleić też nasze gotowe kwiatuszki. Tak właśnie oto wygląda nasza gotowa kartka dla mamy.